Gościem Radia Maryja jest pan profesor Piotr Jaroszyński, kierownik Katedry Filozofii Kultury Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i wykładowca w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Witam serdecznie, panie profesorze, szczęść Boże.
Szczęść Boże, pozdrawiam.
Jeszcze w starym roku, i ten stary rok podsumowujemy, no ale nie byłoby to podsumowanie pełne, gdyby nie sprawy dotyczące kultury, nauki, szkolnictwa, szczególnie tego szkolnictwa wyższego, tej nauki, którą no, jako Universitas staramy się pielęgnować. Jak pan profesor widzi ten rok dwa tysiące trzynasty?
Trudno oczywiście uogólniać, niemniej jednak, ponieważ cały system edukacji, również na poziomie wyższym, jest coraz bardziej centralizowany, czyli podporządkowywany Ministerstwu Nauki, w związku z tym można powiedzieć o pewnych tendencjach, kierunkach działania tego ministerstwa, które mają miejsce już od sześciu lat. I to, co przede wszystkim uderza, to właśnie niszczenie podstaw funkcjonowania uniwersytetów, szkół wyższych, które opiera, opierały się na suwerenności. Te placówki są w coraz większym stopniu uzależnione i administracyjnie, i finansowo, i programowo od Ministerstwa Nauki, a Ministerstwo Nauki coraz bardziej zależne jest od różnych trendów w Unii Europejskiej. Także znika ta podstawa, która dawała radość pracy na uniwersytecie i równocześnie otwierała pole twórczości, ponieważ wszystko jest jakby zamykane do określonych dyrektyw, a na to nakłada się również ideologia politycznej poprawności, która niszczy etos uniwersytetu, etos pracowników nauki i która to polityczna poprawność powoduje, że wszystko jest ideologiczne, niezależnie od tego, czy będzie to kierunek czy techniczny, czy humanistyczny, z tym, że w największym stopniu to dotyka humanistyki, która przestaje szukać już prawdy o człowieku, o rzeczywistości, o sensie ludzkiego życia, tylko szuka sposobów na to, jak zrealizować ten utopijny wymysł socjalizmu, jaki w tej chwili do, dosłownie właściwie zżera kulturę europejską. W związku z tym musimy popatrzeć również na polską sytuację polskiej nauki z perspektywy ludzi, a ludzie to są przede wszystkim studenci i kadra, profesorowie. Otóż polityka od kilku lat proemigracyjna ze względu właśnie na coraz gorszą sytuację ekonomiczną kraju i brak perspektyw dla młodych ludzi, to powoduje, że młodzi ludzie po prostu z Polski wyjeżdżają. I jeżeli wyjechało młodych ludzi co najmniej milion, to proszę zobaczyć, ile, ilu studentów nam ubyło, bo przecież znaczna część tych ludzi studiowałaby w Polsce, a oni tymczasem pracują na zmywakach w Anglii czy w innym państwie.
I w związku z tym sytuacja jest paradoksalna, ponieważ w tej chwili cierpimy na nadmiar kadry naukowej, pracownicy naukowi są zwalniani z pracy, no a studentów jest coraz mniej, w związku z tym zamykane są również szkoły wyższe. I ta tendencja wcale się nie zatrzymuje, tylko ona, ona, ona rośnie, czyli będzie coraz mniej studentów, a w związku z tym coraz mniej uczelni albo wydziałów i różne takie rozpaczliwe próby ratowania wydziałów czy specjalizacji przez zmianę nazwy, one na dalszą metę niczego nie dają. I o tym właśnie, że ta sytuacja jest trudna i donikąd nie prowadzi. Minister po prostu nauki wzięła i sobie poszła. I dumna jest przede wszystkim z tego, że najdłużej była ministrem, zamiast zwrócić uwagę na to, jak polska nauka, jej struktury, jak to wszystko zostało zdewastowane. Otóż w tej właśnie sytuacji musimy sobie uświadomić, że taką drogą do, do, do uratowania polskiej kultury naukowej no, no, no to są ludzie i środowiska, które nie poddają się tej presji, również środowiska mniejsze, takie choćby jak Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej, gdzie w oparciu o <clears throat> ludzi, którzy przede wszystkim mają radość pracy wspólnej ze studentami, mają radość pracy naukowej, starają się utrzymać pewien poziom intelektualny, tak, żeby w momencie, kiedy sytuacja się zmieni, żeby można było od czegoś odbić, bo w, inny, w, inny, w innej sytuacji no, będzie tak, że po prostu tu zostanie taki kraj, Polska jako kraj taki przejściowy między wielką Rosją i wielkimi Niemcami, gdzie oni nie potrzebują ani silnego narodu, ani narodu inteligentnego, ani wielkich naukowców, a ci, którzy rzeczywiście się wybijają, będą po prostu emigrować, czyli ten drenaż mózgów, jaki obserwujemy już od dłuższego czasu, polega właśnie na tym, że czy to ludzie inteligentni, młodzi, czy też już profesorowie, oni po prostu szukają pracy na innych uczelniach w świecie i ponieważ są, są to ludzie inteligentni i ambitni, taką pracę znajdują i mają z tego tytułu satysfakcję. Także wydaje mi się, że tutaj ta, to, co dzieje się na uczelniach i, i z polską nauką, jest wypadkową z jednej strony postkomunizmu, czyli nieoczyszczenia kadr akademickich z tych, którzy należeli do partii komunistycznej, którzy byli tajnymi współpracownikami, agentami, a z drugiej strony liberalizm, który sprowadza się do walki szczurów, do podejmowania różnych decyzji czysto uznaniowo po to, żeby bronić swoich interesów, swojej grupy, ale nie po to, żeby mieć na oku autentycznie wysoki poziom kultury naukowej narodu. I taką, oczywiście nie jest to wymierne, ale trzeba przypomnieć, że w tej liście szanghajskiej, która obejmuje około tysiąc uniwersytetów, jest w pierwszej Pięć, wśród pięciuset uniwersytetów, ale to jest czwarta setka, znajdują się tylko dwa uniwersytety polskie i oto od wielu, wielu lat, czyli sytuacja w ogóle się nie poprawia i właściwie my jako instytucje naukowe w świecie praktycznie się nie liczymy.
Panie profesorze, takie szczególnie porażające jest też w tym roku dwa tysiące trzynastym to, że aule uniwersyteckie stają się takim przedmiotem czy takim miejscem działań jakby pozauniwersyteckich, pozaakademickich. Gdy na przykład ksiądz profesor Bortkiewicz miał swój wykład, to przecież wykładowcy jednej z uczelni trzymali, konkretnie jeden, a inni wspomagali lusterko pewnemu młodemu człowiekowi, który malował swoje oczy, usta i, i nie wiadomo co tam jeszcze, założył sukienkę, no i skakał po ławkach, łącznie z takim skakaniem na katedrze. Czy, czy nauka jest w stanie dzisiaj obronić się przed ideologią? Bo wydaje się, że mamy do czynienia właśnie z taką ideologią skakającą po katedrze, a z drugiej strony no, z twardą nauką, która chce zachować swoją naukowość.
No, wszystko zależy od ludzi, dlatego że są określone przepisy, zasady, ale to ludzie, którzy mają określone uprawnienia czy zajmują określone stanowiska, oni mogą te przepisy egzekwować lub nie. I w związku z tym w tej chwili obserwujemy nie tylko na uczelniach, ale w ogóle w całym państwie takie przyzwolenie na działania, które są albo bezprawne, albo które są bardzo złe, szkodliwe moralnie. I to zachęca środowiska, które z nauką nie mają nic wspólnego, po to, żeby jakby to jest zawłaszczać teren, ten szczególnie cenny, gdzie ludzie spotykają się po to, żeby bezstronnie wy-, wymieniać opinie, ale opinie uzasadnione, bo na tym polega nauka, że się uzasadnia i to w sposób odpowiedni to, co się twierdzi, albo podważa się również uzasadniając, to zostaje zawłaszczone, tak jakby ci ludzie należeli zupełnie do innej cywilizacji, a nie jest w tym nic dziwnego, bo przecież jeśli chodzi o naukę i uniwersytety, jest to, jest to osiągnięcie tak naprawdę cywilizacji łacińskiej, która oczywiście czerpała z kultury greckiej, ale uniwersytety powstają z końcem dwunastego, początek trzynastego wieku jako jeden z trzech suwerenów. Obok państwa, kościoła był uniwersytet jako suweren. W tej chwili to zostało wszystko jakby zrujnowane i państwo chce zagarnąć, kontrolę mieć nad kościołem i nad uniwersytetami i w ten sposób prze-, przesuwa rozumienie cywilizacji na inną cywilizację i w tym momencie już I, i uniwersytet jako środowisko szukania i dzielenia się prawdą przestaje istnieć. Tym bardziej więc my jako kadra naukowa, akademicka, ale również studenci musimy za wszelką cenę bronić uniwersytetu jako tego właśnie miejsca, gdzie bezstronnie poszukujemy prawdy, a nie gdzie mają mieć miejsce różnego rodzaju manifestacje czy prowokacje polityczno-ideologiczne, dlatego że rządzący mają właśnie taki plan, żeby zniszczyć, po prostu zniszczyć kulturę polską, która zawsze słynęła wielkimi osiągnięciami, również między innymi w nauce.
Panie profesorze, wkraczamy w rok dwa tysiące czternasty. Jakie życzenia w związku z tym dla polskiej nauki, dla tych, którzy tą nauką się zajmują, dla wykładowców, studentów, pracowników naukowych?
Przede wszystkim jeśli chodzi o studentów, to moim wielkim marzeniem jest to, żeby ludzie młodzi nie marnowali młodości. Dlatego, że to, ten umysł, jego chłonność właśnie w wieku studiowania jest skarbem bezcennym. Później człowiek nie jest taki chłonny, a tym bardziej jeśli w odpowiednim momencie, w odpowiednim okresie nie będzie się rozwijał. Także wielki jakby apel do młodych ludzi, żeby nie marnowali młodości, tylko żeby naprawdę studiowali. I to, co studia, to jest praca. Nie, nie ma innej pracy niż studia dla młodego człowieka. Po prostu szkoda naszego mózgu, który jest tak bezcennym y, darem. A z drugiej strony, jeśli chodzi o profesorów i kadrę, to ważne jest, żeby nie dać się ogłupić i zastraszyć przez te różne dyrektywy, te różne biurokratyczne wymogi, tylko żeby pamiętać, że tym, co najważniejsze, to jest człowiek, z którym możemy dzielić się prawdą. Reszta jest albo środkiem do tego, albo jeśli nie jest, to należy, należy traktować jako coś, co jest po prostu przeszkodą. Główna sprawa to jest ta międzyludzka komunikacja, dzięki której przekazujemy sobie prawdę. I to jest właśnie etos kultury naukowej polskiej, jaka była wypracowana przez wieki i jaka w dalszym ciągu powinna stanowić dla nas ten wspaniały wzór i paradygmat, dzięki czemu ocalimy naszą tożsamość narodową, bo nie ma narodu, który nie będzie miał inteligencji, a nie ma inteligencji bez porządnego wykształcenia wyższego.
I nie, nie bójmy się jakby promować tę cywilizację łacińską po to, żeby ją w starciu, no powiedziałbym, z barbarzyńcami ocalić.
Tak, bo to są barbarzyńcy instytucjonalni, a siła cywilizacji łacińskiej polega na tym, że ona wyrasta od dołu, a więc wyrasta od człowieka, który kontaktuje się z drugim człowiekiem i ma poczucie rzeczywistości, a nie jakichś wymyślonych idei, czy, czy utopii, czy, czy jakichś biurokratycznych kompozycji komputerowych, tylko to jest ta, ta rzeczywistość, której dotykamy, prowadząc wykład, czy seminarium, czy, czy ćwiczenia, czy sprawdzając To, co studenci napisali, prawda, czy, czy słuchając ich wypowiedzi, to jest praca i to jest ten, to, to główne pole pracy nau-, nau-, naukowo-dydaktycznej. Wszystko inne jest tylko dodatkiem, a nawet mogłoby tego nie być, nie być, dlatego że podstawowa sprawa to jest ten kontakt między, międzyosobowy, jaki powstaje wtedy, kiedy ludzie chcą, otwarci są na siebie i respektują swój poziom wiedzy, swój poziom intelektualny, po to właśnie, żeby jeden drugiego wzbogacał.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę, za to podsumowanie, za życzenia, panie profesorze, dla pana Bożego błogosławieństwa w nowym roku, no i także oczywiście gorące pozdrowienia i życzenia dla całej rodziny.
Bardzo dziękuję, bardzo mi miło i również ojcu i całej rodzinie Radia Maryja składam serdeczne życzenia noworoczne. Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Naszym gościem był pan profesor Piotr Jaroszyński, kierownik Katedry Filozofii Kultury Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i wykładowca w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.